Witaj w Kalyanii Yoga and Qigong. Zadajecie czasem pytanie, dlaczego właśnie ta długa forma Qigong Promiennego Lotosu dla kobiet jest dla kobiet i czym się różni od tej praktyki dla mężczyzn? W ogóle od praktyki Qigong dla mężczyzn. Odpowiedź twórczyni tego systemu Qigong i właśnie tej formy praktyki Qigong dla kobiet, Daisy Lee, była taka, że z jej doświadczenia na sali, kiedy grupy były męsko-damskie, kobiety bardzo krępowały się opowiadać o swoich projektach zdrowotnych. Miały szczególne potrzeby podzielenia się tym, ale nie potrafiły się otworzyć w towarzystwie mężczyzn i opowiedzieć o tym, co się dzieje z ich ciałem. A właśnie projekty zdrowotne u kobiet najczęściej są związane z kobiecymi częściami ciała, z piersiami, z macicą, z jajnikami, z kroczem, też z ich emocjonalnością, z tym, czego doświadczyły w ciągu całego swojego życia albo czego doświadczają na początku stawania się kobietą. I właśnie Daisy postanowiła, że zrobi specjalną praktykę dla kobiet, znając też swoje kobiece ciało, zrozumiejąc swoje ciało, rozumiejąc też kobiety, z którymi wcześniej praktykowała, od których się uczyła i stworzyła taką piękną formę, która doskonale obejmuje tę kobiecość, kobiece potrzeby, potrzeby kobiecego ciała. I również tworzy grupę kobiet, tak aby kobiety mogły opowiedzieć o swoim ciele, mogły dowiedzieć się o swoim ciele bez skrępowania, słuchając i dzieląc się z innymi kobietami. I to właśnie jest ten też wyjątkowy element praktyki Qigong dla kobiet. I tego właśnie możesz doświadczyć podczas kursu, który proponuję dla kobiet. Jeśli mieszkasz w okolicy Szczecina, możesz wziąć udział osobiście. Jeśli nie możesz do nas dołączyć na żywo, osobiście, to na żywo, live streamowo zapraszam Ciebie na kurs online, które będą się odbywały w czwartki. W obu kursach, jeśli weźmiesz udział, będziesz miała nagranie sesji, nagranie ćwiczeń, którym będziesz się posługiwać po to, aby nauczyć się tej formy, nauczyć się poszczególnych sekwencji, później pięknie je ze sobą łączyć. Spotykamy się przez 9 tygodni, czyli to jest cały ten czas jesienny, kierujący się już w stronę zimy, kiedy będzie potrzebne wsparcie, takie światło od środka, światło, ciepło i też taka życzliwość do siebie i przyjemność bycia w grupie innych kobiet.
Ten czas będzie dla Ciebie wyjątkowy. To będzie czas transformacji, sięgania po coś nowego, poznawania swojego ciała od nowa. Dowiesz się o różnych aspektach kobiecego ciała i poczujesz swoje ciało naprawdę od nowa. Naprawdę jest to piękna droga wzrostu, bez względu na to, w jakich warunkach jesteś, nie musisz w nich tkwić albo możesz z nich po prostu wyrastać, korzystając z tego, gdzie jesteś, kim jesteś i co się w Twoim życiu w tym momencie dzieje. Możesz wzrastać jak lotos, który ma korzenie w bagnie i kieruje się w stronę światła i wyrasta codziennie, otwierając swoje piękne płatki doskonałości. Sięgaj po ten swój potencjał, wychodź ze swoją energią, naucz się, kiedy możesz ją rozprzestrzeniać, a kiedy warto ją dla siebie zachować. Naucz się oczyszczać wszystkie przestrzenie swojego ciała, wszystkie pokoje swojego ciała. Naucz się wzrastać jak lotos i stawiać granice, łączyć niebo i ziemię wewnątrz Twojego ciała i poczuj, jak to jest, kiedy otwierasz się na nowe idee, żeby iść do przodu, żeby realizować swoje marzenia. Ten potencjał z Matki Ziemi. Jest to dla kobiet w każdym wieku. Jest to dla kobiet, które przechodzą menopauzę, jest to dla kobiet, które były w ciąży, które są w ciąży, które karmią, które planują dziecko. Jest to też dla kobiet, które doświadczają różnych przypadłości albo chorób szczególnych dla kobiet. Wiem, że mężczyźni też przechodzą migreny, ale dla kobiet są one bardzo często związane z miesiączką. Tutaj też dowiesz się dużo na ten temat. Nie tylko jeśli masz migrenę, ale też jeśli przechodzisz ciężko miesiączki, jeśli masz zaburzenia emocjonalne przed miesiączką, to dowiesz się dokładnie, co może Tobie pomóc, co może Ciebie wspierać.